Mój geniusz czasami po prostu aż mnie przeraża. Tutaj mam bazę do fotelika, tam siedzi starszy, młodszy, tu siedzi młodszy, młodszy. On siedzi tyłem do kierunku jazdy. I wy, jak zapewne niektórzy z was wiedzą, ostatnio testuję... O, żona tu siedziała. Ostatnio testuję takie rozwiązanie. Jest to lusterko z rejestratorem. Tu mamy zasilanie, a tu mamy kamerę cofania podpiętą. Ale sprawa polega na tym, że ta kamera cofania wcale nie musi być założona jako kamera cofania, bo w tym wypadku jest przeze mnie założona jako cyfrowa niania. Widzicie to? Po prostu wsadziłem ją tu. I dzięki temu widzę, co młody robi. Kilka rzeczy tylko, że można się przełączać między tymi kamerami. Z racji, że tu mamy taką, a nie inną proporcję, można sobie też ruszać. Można dostosować chyba jasność z tej strony. Byłem bardzo sceptycznie nastawiony. Nie podoba mi się tylko tak naprawdę, no wygląda to topornie tutaj. Kable wiadomo, że mógłbym pochować. I gdyby to był um, montaż taki na stałe, to bym to zrobił dużo ładniej, ale i tak, no, z racji, że jest to zamontowane jedno na drugie, nie podoba mi się, jak to jest zrobione. Lusterko jest trochę bliżej niż jestem przyzwyczajony, bliżej twarzy. Z racji, że tutaj wypada nam ta kamerka boczna, no to ze słonecznika nie mogę tak korzystać, jakbym chciał, nie mogę go dobić do szyby. Jest to trochę, jest to trochę wkurzające, ale no, powiem wam, że ten komfort jazdy z tą cyfrową nianią jest dużo wyższy, jeżeli macie małego dzieciaka i jakieś takie zagrożenia wymiotami, ulewaniem, albo dziecko płacze, nie wiecie dlaczego, żona czasami w czasie jazdy musi odpiąć pasy, klęknąć tutaj i zaglądać, co się tam dzieje. No to no jest to, jest to taki, jest to trochę bajer. Okej, słuchajcie, pełną recenzję tego na pewno będę robił na mister Fixie, yy, po angielsku, ale, że tak powiem, z obrazków się dowiecie większości. Jeszcze jedna rzecz, jaka mnie tutaj zaskoczyła, to rozdzielczość tej kamery, szczerze mówiąc, bo mimo tego, że to jest jakiś C V B S chyba z tyłu, myślałem, że to będzie V G A, ta tylna, ta dodatkowa cofania, ale to wygląda dużo lepiej. Jak wyciągnę nagrania z karty, to na pewno sprawdzimy, jaka to jest konkretnie rozdzielczość, bo wygląda to, wygląda to rewelacyjnie. Dobra, tyle na dzisiaj. Na razie.